Cześć wszystkim, ja mam na imię Damian i witam Was standardowo w kolejnym odcinku pod tytułem Nauka latania. Oczywiście znajdujemy się w siedzibie symulatoru lotu AIRMEON, która ma swoje miejsce w Szczecinie. Ale bez zbędnego przedłużania przejdziemy do dzisiejszego odcinka, a dzisiaj pokażę Wam tak zwany panel awioniczny. Panel awioniczny jest to panel, który znajduje się między kapitanem a miejscem pierwszego oficera i znajduje się on tutaj w tym miejscu. Jest to panel, gdzie wprowadzamy częstotliwości do komunikacji z wieżą. Oczywiście one są tutaj e, zdublowane. Kapitan ma po swojej stronie, pierwszy oficer ma po swojej stronie. Znajduje się tutaj również e, część, gdzie wpisujemy częstotliwość do lądowania z tak zwanym systemem I L S. A system I L S jest to system precyzyjnego sprowadzania samolotów na pas. E, może kiedyś oglądaliście katastrofy w przestworzach, to bardzo często na temat tego systemu jest, ale oczywiście jeśli chcielibyście się dowiedzieć, jak to konkretnie działa, to zapraszam, żeby umówić swoją wizytę, ale przejdziemy jeszcze tutaj do tego panelu. Mamy również panel przeciwpożarowy dla cargo, czyli dla walizek pasażerów, ale również na przykład dla jakichś ryb czy bananów, owoców, różnych warzyw, które są przewożone, bo to jest taka ciekawostka. Nie tylko z nami lecą bagaże, ale również czasami jakieś właśnie ryby, warzywa czy nawet owoce. I również mamy tutaj ustawianie wyświetlania radaru pogodowego, kiedy jest jakaś burza czy coś, żebyśmy mogli też przewidzieć jakieś złe warunki pogodowe, które będą czyhały przed nami. No i oczywiście jeśli chcielibyście się dowiedzieć nieco więcej na temat tutaj przyrządów na panelu awionicznym, no to zachęcam, żebyście przyszli, umówili swoją wizytę telefonicznie bądź przez internet. To co? Widzimy się tutaj na lewym fotelu, bądź w następnym odcinku. Cześć!